Hej, palanci.
Z jedną ręką.
Jak leci?
Przywołał potężną armię. Przybywajcie.
Nie jestem zainteresowany.
Hej, prostaku!
Czego szukasz na mojej ziemi?
Moją starą. Chyba nie myślisz, że to będzie łatwe.
Jak tam sobie chcesz. Możesz mnie przeszukać. Trzymaj łapy przy sobie.
Wędrowcze! Wynoś się stąd!
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
To poszukaj sobie kamienia i schowaj się pod...
Nie jestem zainteresowany.
Może to i lepiej dla ciebie.
Hej, prostaku! Zgubiłeś się?
Bo tak właśnie było.
Cifer.
Narobił w gacie.
A daj mi spokój z tym gównem. Mam dość kłopotów i bez tego.
Co za prezent?
Gacie.